Co to jest modernizm? Modernizm, rozumiany tak, jak jest wieloaspektowo przedstawiony w encyklice świętego Piusa X, jest nurtem zwodniczym. Nie daje zbawienia duszy. Jest sumą błędów. Błąd jest manifestacją zła w dziedzinie intelektu. Wiara katolicka wywyższa Boga. Modernizm wywyższa własne idee. Wiara katolicka uczy pokory. Modernizm nadyma się pychą. Wiara katolicka uczy szacunku i czci dla Najświętszego Sakramentu. Modernizm rozpowszechnia nonszalancję i prostactwo wobec Najświętszego Sakramentu. Wiara katolicka uczy z pokorą klękać przed Bogiem. Modernizm ryguje zuchwale postawę klęczącą. Wiara katolicka prowadzi ku niebu. Modernizm prowadzi ku ziemi. Wiara katolicka prowadzi do wiecznego zbawienia, do nieba. Modernizm prowadzi do wiecznego potępienia, do piekła. Wiara katolicka prowadzi do nadziei. Modernizm prowadzi do rozpaczy. Wiara katolicka prowadzi do miłości. Modernizm prowadzi do egoizmu. Wiara katolicka prowadzi do życia z Bogiem. Modernizm prowadzi do ateizmu. Wiara katolicka prowadzi do życia w łasce uświęcającej. Modernizm prowadzi do życia w grzechu. Wiara katolicka prowadzi do klarownych rozróżnień sumienia. Modernizm prowadzi do zamglenia sumień. Wiara katolicka grzech i błąd przezwycięża łaską i prawdą. Modernizm oswaja grzech i błąd tolerancją i relatywizmem. Wiara katolicka prowadzi do cierpliwej pracy nad sobą. Modernizm prowadzi do szukania ekscytujących atrakcji. Wiara katolicka prowadzi do świętości. Modernizm prowadzi do degrengolady. Wiara katolicka jest prawdą, zbawia, porządkuje, buduje. Modernizm jest błędem, nie zbawia, bałagani, rujnuje. Rzymski katolik żyje wiarą cierpliwie i wytrwale. Zwolennik modernizmu podobny jest do fali morskiej wzbudzonej wiatrem i miotanej to tu, to tam.